Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jarek i zapraszam Was na kolejny materiał na moim kanale. Zanim jednak zaczniemy, zachęcam do tego, abyście skorzystali z linków w opisie tego materiału. Dzięki temu będziecie mogli dołączyć do moich mediów społecznościowych, wesprzeć mnie, ewentualnie nawiązać ze mną współpracę. A dzisiaj na tapet, tak, bierzemy sobie pięćsetny odcinek komiksowych recenzji na moim kanale. pięćset recenzji. Jest to, myślę, ogromna liczba, pomijając już ponad tysiąc opublikowanych filmów i nie mogłem tutaj wziąć innej pozycji jak zbliżająca się dużymi krokami bardzo ważna uroczystość, przede wszystkim dla dzieciaków. A czy dorosły facet to też czasami nie jest jeszcze niekiedy dzieckiem, bo jak to się mawia, że najgorsze jest pierwsze czterdzieści lat dzieciństwa u mężczyzny, a później jakoś to już leci. Więc tak, Mikołaj się zbliża i Mikołaj zawitał u mnie. Starsza pozycja, ale którą chciałem Wam zaprezentować jako jedną z ostatnich tych takich zaległości, bo większość już materiałów jest na bieżąco i mm, od czasu do czasu tylko będą się takie pojawiać, a pięćsetna niech właśnie taka będzie, więc mamy tutaj komiks o tytule Klaus, czyli no, Mikołaj, powiedzmy, święty Mikołaj, Santa Claus, prawda? Za komiks odpowiada Grant Morrison. Tak, ten Grant Morrison, który pojawia się u mnie coraz częściej, bo jednak okazuje się, że potrafi robić dobre scenariusze i tak samo jest dla mnie osobiście w tym wypadku, mimo że może na swój sposób trochę scenariusz jest, powiedzmy, oklepany, jakby ktoś chciał powiedzieć, bohater, miłość, tak, w pewnym sensie zakazana i na koniec zwycięstwo. No ale ważne tutaj dodać, że Dan Mora jest rysownikiem, który odpowiada za tą pozycję. Rewelacyjny rysownik, który choćby nawet tworzy też rysunki do serii Raz i na zawsze, a i też pojawiał się w Batmanie Stan Przyszłości, którym się tak bardzo zachwycałem. Więc komiks, który już ma trochę na karku, ale jest idealny czas, aby wam go jeszcze przypomnieć, bo to już jest ostatni czas, kiedy będzie można go nabyć. Myślę, że on powoli będzie znikał. Za komiks odpowiada wydawnictwo Kboom. Pięknie wydany, przede wszystkim złote. Jeżeli byście może byli w stanie zobaczyć przy tym świetle takie, nazwijmy to, nitki, które pojawiają się na tej okładce. Pod palcem nawet może to troszeczkę jest czuć. Grzbiet, który też ma właśnie złote napisy. No i przede wszystkim tył, który też pojawiają się takie elementy. Ale najlepsze i tak jest dopiero przed nami i już Wam zaraz pokażę. Co do samej ceny, sto dziewięć złotych cena okładkowa tego komiksu i właśnie tutaj spójrzcie, ten zabieg już był stosowany choćby nawet w komiksach z limitowanej edycji Terminatora, ale tutaj ta złota, taka klimatyczna, wręcz bym powiedział może trochę świąteczna właśnie poświata, która się prezentuje, naprawdę wygląda fenomenalnie. Bardzo, bardzo ładnie wydany komiks i świetna historia tak naprawdę, gdyż tak jak wspomniałem, opowiada ona po prostu o świętym Mikołaju, ale nie takim świętym Mikołaju, jakiego my znamy w czerwonym kubraku, jeżdżącym na saniach, które ciągną renifery, a on sam próbuje przedostać się przez komin albo jakiś inny wylot, aby tylko nam zostawić prezenty pod poduszką czy obok łóżka. Nie, tu jest Mikołaj, który jest takim badassem, ale w tym dobrym słowa znaczeniu, z tego względu, że jest on tym dobrym, tym dobrym, no bo z drugiej strony, jak Mikołaj mógłby być zły? Tego się nie da po prostu. On musi być dobry i tak właśnie tutaj jest. Tajemnica, która tutaj jest skrywana, jest do odkrycia, a on sam przybywa właśnie, mając już za sobą troszeczkę tych lat na karku i przeszłości związanej z tym, co wspomniałem troszeczkę wcześniej, historią. I tutaj miasto, miasto, które tak naprawdę jest smutne, szare i na swój sposób brudne, bym powiedział. Władca, który nie chce świąt, nie wiem, czy ich nie lubi tak naprawdę w głębi sobie, bo nie wiemy, co czuje i jak miał tutaj zarys Grant Morrison, ale tak, nie ma świeczek, lampek, choinek, prezentów, tej takiej radości, która ma tutaj być, prawda, w tym okresie przedświątecznym, świątecznym, a nawet jeszcze poświątecznym. Tutaj jest zupełnie inaczej i nasz Mikołaj, tak, nasz święty Mikołaj, powiedzmy, wkracza w świat tego właśnie nieszczęścia tak naprawdę i smutku tych mieszkańców do miasta tyrana oraz kobieta, która tutaj się pojawia i jej syn, syn właśnie tego łotra, która ma też swoją przeszłość związana z naszym, związaną z naszym Mikołajem oraz piękny biały wilk, który jest przyjacielem dosłownie naszego bohatera. W sposób, jaki tutaj to zostało wszystko poprowadzone, jeśli chodzi o fabułę i ogólnie całość, naprawdę pokazać może tylko jedno, że Grant Morrison potrafi i przede wszystkim jak chce, może dać komiks o wiele bardziej przystępny niż to, do czego nas przyzwyczaił. Ważnym jest tylko to, że, żeby chcieć. No i czy on nie wygląda trochę jak Joker? Tak na marginesie, ale tak jak mówię, świetnie to wygląda. I ten moment, kiedy właśnie zauważyliście, jednak pojawia się pewna radość u dzieci, pojawia radość, którą można dać i można też ją dać swojemu dziecku, jeżeli mówimy o małżonce, tak, tego tyrana, o którym wspominam, oraz pewien gest. Ona wypowiada tutaj słowo, które jest imieniem jednocześnie, Klaus.
Też to ma bardzo ważny element fabularny. Ale co do tej fabuły i tego wszystkiego, co tutaj się właśnie dzieje, ja nie chciałbym wam zdradzać. Myślę, że warto, abyście to wy sami poznali tą fajną i idealnie się wpasowywującą historię w ten zbliżający się świąteczny czas. Myślę, że będziecie zadowoleni. Powiem szczerze, że ja po przeczytaniu tego komiksu pomyślałem, wow, to jest naprawdę cholernie dobre, a Morrison po prostu dał radę. Dał radę, tylko tyle i aż tyle wystarczy powiedzieć i się cieszyć tym, co tutaj mamy, bo jest tu naprawdę mocny wątek, dość nawet głęboki, mimo że trochę sztampowy, trochę taki, który można przewidzieć, ale powiem szczerze, że czyta się to bardzo dobrze. A wiecie, co znaczy, jeżeli mówię, że coś się czyta dobrze i szybko jednocześnie. Nie dlatego, że chcemy ten komiks przeczytać i mieć go z głowy. Właśnie wręcz przeciwnie. W niego się tak dobrze wkręcamy, ja się tak dobrze w niego wkręciłem, że przeczytałem go i nawet nie wiedziałem, kiedy to się stało. Walka tego dobra ze złem, aby ta magia świąt powróciła, aby ta radość miała miejsce. I taką misję ma tutaj Klaus, mierząc się właśnie z tym złym i walcząc też na swój sposób o swoją miłość, o swoją przyszłość, o swoje lepsze jutro. Tutaj to doświadczymy przy, mówię, zaskakująco dobrym scenariuszu, mimo że, tak jak wspomniałem, Granta Morrisona i przede wszystkim przepięknymi rysunkami Dana Mory, bo przy, w kom-, czy w komiksach właśnie głównie nie o to chodzi? Właśnie o to chodzi, więc tak, moi kochani, tak się prezentuje Klaus, świetna pozycja, ja wam ją szczerze polecam. Gdybyście chcieli ją nabyć, mam nadzieję, że ona jest jeszcze dostępna, to w link w opisie wam zostawię w tym filmie, abyście mogli sobie kupić, bo myślę, że to jest idealny czas, żebyście nadrobili tak cholernie dobrą pozycję. I brawa dla Morrisona i Mory, duet M M się tutaj spisał, pozycja Klaus od wydawnictwa Kboom. Zachęcam was też do tego, abyście skomentowali, polubili, udostępnili, dajcie mi znać, co wy o tym sądzicie, czy czytaliście ten komiks, czy wam umknął i teraz go będziecie nadrabiać, czy po prostu nie. Subskrypcja, dzwonek mile widziane, będzie mi miło, wtedy wam oczywiście nie umkną żadne wtedy moje materiały, będziecie na bieżąco z tym, co publikuję, a trochę tego już jest i pewnie będzie. Także tyle z mojej strony, dziękuję wam bardzo, trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia, cześć!